Cześć, moi drodzy.
Siema! To my znowu z nowościami przylatujemy. Ciepło jeszcze, petardy o nazwie Czarne Piekło, oryginalna nazwa, oryginalna szata graficzna. Szczerze, jakbym się nie interesował petardami i bym je zakupił ze względu na motyw czaszki, bo mi się bardzo podobają. Co mamy z tyłu opakowania? 6 gram na sztukę, 24 na paczkę, no, ale czarnego prochu, kategoria F2.
Mega moc.
Myślałem, że coś się dopala jeszcze, ale to drzewa akurat się ruszają. Instrukcja jest w języku polskim, efekt hook, wow, 2024-5. To jest partia piąta jakaś, zobaczymy. Jak to wygląda?
Ładnie.
No.
Wygląd ma ładny. Szata graficzna ładna.
No, zaprojektowane super. Coś wybuchło. A nie, to wycinka dalej idzie. Same petardy również się fajnie prezentują, niczym Exclusive Collection. <laughs>
Spore.
Normalnie towar premium, ale no, widzicie, nie? Nie wiem, czy to nie będzie to samo, co strzelaliśmy, wiesz, kiedy, nie? Dobra, zobaczymy, jak to wybucha. Czy to będzie to samo, co poprzednik, czyli w poprzednim odcinku też testowaliśmy podobne petardy, ale... A, palnika nie mam, ale już idę.
Trzymaj.
Dobra.
Szata graficzna.
A, Boże, gdzie ja idę? Sobie wezmę ten miotacz ognia. <laughs> Polecam. Lącik szybki. Co to było?
Czarne piekło.
<laughs> O kurde.
Coś ładnie strzelają.
O.
Jeszcze ci powiem, że
No to takie trochę podrasowane.
podrasowano tak. Troszkę tak.
Lepsze, lepsze. <laughs> Może jedna sztuka taka była, a trzy będą takie... <laughs> Ale nie wiem, co to było. A, cena 20 zł. Za 4 sztuki, czyli 5 zł za sztukę. Wypada. <laughs> Co to tam było w tej pierwszej, to ja nie wiem. Aha, ona tutaj. <laughs>
W trawie akurat przytłumiło.
Nie, no to gdzie? No zobaczymy pod garnkiem, no. Jeżeli będzie znowu 1,5 metra, no to... <laughs> Sobie do kiermanki.
W trawie przytłumiło.
Co się stanie, jak odpalicie petardki, nie? Trzeba gasić. Zaraz takie właśnie robią, że to jest hit. Hit. Zobaczymy.
Trochę krzywe, ale zobaczymy. <laughs> No, nie ma tragedii, nie?
Nie ma, nie ma.
Dotkło tam gałęzi, ale... <laughs>
Zostawić tą jedną na shorta?
No, chyba tak, no. No co, 4 sztuki tylko. Jakby było 5, byłoby lepiej, nie? Będziemy mieć coś na szorcika, żeby ludziom zaoszczędzić czas.
Czyli wychodzi 5 zł sztuka.
No. <laughs> Dość sporo, ale ta pierwsza to naprawdę... Błoto wdepłem. Fajnie dziabła. O, trochę zaczęło wiać.
Wiatr nam się wzmaga, moi drodzy.
No.
<clears throat> Musimy stężać ruchy, żeby to szybko nakręcić.
No, jeszcze trochę odcinków zostało.
Tak, mamy jeszcze trochę odcinków, także my się z wami żegnamy.
Szybki, krótki teścik.
Tak.
<laughs> Fajne, ale <laughs> nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Siemka.
Na razie.